Więc nigdy nie porozmawiam o konwencji Partii <laughs> Republikańskiej, bo już dawno jest przykryta. Fantastyczna była.
No to wyłówmy ją.
To był fa- fantastyczny show. To mówili komentatorzy uczciwie zachwyceni wrogich stacji. Tak jakby Michnik przyjechał i powiedział, no, że Kaczyński, no, no super show zorganizowali. Normalnie te konwencje partyjne wszystkie, czy to w Polsce, czy w Ameryce, są nudnawe. No bo to jest taki rytuał, przez cztery dni spotykają się znajomi, kandydaci, jedzą coś tam. E, Wiadomo, że głosowanie ma się odbyć, że popieramy naszego kandydata, odbędą się przemówienia, przemówienia będą e, przewidywalne, jeśli chodzi o swoją formę i treść. Nic nas nie zaskakuje. Natomiast, uwaga, e, tę konwencję organizowała synowa Donalda Trumpa, Laura Trump, żona jego syna Eryka. I ona tam się zapisała jako co-chairman, czyli współprzewodniczący Partii Republikańskiej. To jest stanowisko w tej chwili było głównie zajmujące się zorganizowaniem konwencji, tego głosowania i procesu wyborczego. I teraz był tam jakiś przewodniczący i dobrał sobie, czy Trump mu dał trochę na siłę może Laurę i wszyscy krytykowali, że ta Laura Trump tam jest, tak, że to oni razem to mają robić. Tak, ten facet się zajmował sprawą tą nudną częścią, czyli polityczną, których tam zaprosić, kandydatów, jak to zorganizować, co się musi odbyć. Załatwiał wszystkie kwestie formalne, również przez mikrofon. Wychodził i mówił, a teraz y, ogłaszam y, przerwę do godziny czternastej, żeby państwo mogli pójść na lunch i tak dalej. Natomiast Laura Trump zajmowała się ustawianiem tego dramaturgii tej czterodniowej konwencji. Przez cztery dni bez nudów się to oglądało. Występowali naturalni ludzie, nie działacze partyjni, ci też występowali, ale wzięto najlepszych, którzy wygłaszali, bo mają gadane, wygłaszali najlepsze speeche, których się słuchało z przyjemnością. Wzięto kon- komentatorów politycznych, typu Tucker Carlson, przyjechał i też wygłosił. Przyjeżdżali strażacy, przyjeżdżali różni ludzie. Najbardziej mocna scena dla mnie to było, jak ci zapomniani rodzice ofiar z Afganistanu weszli na scenę. Bo Biden w czasie debaty powiedział przeciwko Trumpowi, ale za mojej kadencji nie zginął żaden żołnierz. To nawet dziennikarze C N N-u wzięli na chwilę głęboki oddech i chcieli się schować pod stół, bo trzynastu żołnierzy zginęło z powodu wycofywania się z Afganistanu, koszmarnego wycofywania się, źle zorganizowanego pod względem wojskowym.
trzynastu żołnierzy zginęło i Biden przyjmował trumny tych trzynastu żołnierzy na lotnisku, czego już dzisiaj nie pamięta i w debacie nie pamiętał. I wtedy ogromnie e, bulwersujące było to, że ponieważ to się odbywało w nocy, a Biden stetryczały i nie daje rady w nocy, to spoglądał kilka razy na zegarek. Tutaj wyjeżdżają trumny żołnierzy amerykańskich, prezydent i gwardia honorowa, tam żołnierze przyjmują na lotnisku trumny, a Biden popatruje na zegarek, kiedy to się skończy. Więc wszyscy to zapamiętali, wszyscy to pamiętali, a on w debacie nagle strzela czymś takim, że za, za mojej kadencji nikt nie zginął. No to trzynaście rodzin tych ofiar, no ciężki cios dostało wtedy, nie pamięta o naszych synach i córkach. I część tych osób przyszła na konwencję Partii Republikańskiej. I oni opowiadali o swoich dzieciach. A potem był taki moment, kiedy ojciec jednej z ofiar mówi, ponieważ prezydent Biden nie pamięta tych nazwisk, nie pamięta, że myśmy w ogóle mieli nasze dzieci w Afganistanie i że pod jego przewodem, pod jego dowództwem zginęły te dzieci nasze. To ja wyczytam teraz nazwiska wszystkich tych dzieci. Naszych dzieci, no to żołnierze, czyli dorosłe osoby, ale... I przeczytał po kolei i przy, przy trzecim czy czwartym sala zaczęła sama z siebie powtarzać te nazwiska. Tak jak apel poległych. U nas się nie powtarza nazwiska, tylko się okrzyk wznosi. Natomiast Amerykanie nie mają takiego obyczaju, tylko na tej sali po prostu ktoś zaczął powtarzać te nazwiska, że my też pamiętamy. No to wszyscy w, przy takiej scenie dostajesz gęsiej skórki i łez w oczach. Do tej pory się wzruszam. Gęsią skórkę dostałem. Ta sala wyskandowała trzydzieści nazwisk, a z jednego z przemówień, to była chyba matka chłopaka, który zginął w Afganistanie. Ona wspomniała, Biden o nas nie pamiętał, zapomniał, natomiast prezydent Trump przyjechał do nas, spędził z nami sześć godzin i wziął na siebie część mojego bólu. Ja śledzę Trumpa bardzo uważnie, nie wiedziałem o tym. Najwyraźniej Trump się tym nie chwalił. Być może to gdzieś w gazetach było wtedy, kiedy się zdarzyło, bo to się zdarzyło wtedy, kiedy te trumny przyleciały jakoś, nie, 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 nie ostatnio. Tak zrozumiałem. O różnych zdarzeniach z Trumpem, jak pizzę zawiózł strażakom w Nowym Jorku, jak poszedł na y, pogrzeb policjanta i, i z rodziną spędził trochę czasu i babcia tego zabitego policjanta poprosiła, ja nic od pana nie chcę, tylko niech mnie pan przytuli. To tę scenę opowiadałem o Trumpie. Śledzę uważnie takie rzeczy. Natomiast to, że on sześć godzin spędził, facet, który jest zajęty kandydowaniem, zajęty bronieniem się w sądach, ma też dziesięcioro wnuków czy jedenaścioro, no ma swoje sprawy. Poświęca sześć godzin swojego czasu nie do kamer, tylko z rodzinami poległych żołnierzy, no to wzruszające i też zaskakujące. Pokazuje innego Trumpa. No nie musiała tego mówić, ale powiedziała i w czasie spędził z nami czas, miał dla nas czas. No to usłyszałem, usłyszałem, a potem ona mówi sześć godzin. No się, czas się wtedy zatrzymał na tej sali, zrobiło się cicho. Sześć godzin? I wziął na siebie część mojego bólu. To z takich elementów składała się konwencja Partii Republikańskiej i widzieliśmy też e, rodzinę Trumpa. Politycy zabierają swoją rodzinę często. Natomiast to jest inna rodzina. Jeżeli on ma, Trump, taką rodzinę, która tak za nim stoi i takie rzeczy o nim opowiedzieć potrafi, nie napisane przemówienia przez kogoś, to widać, że to, że to jest szczere. Jak Eric Trump przemawiał ostatniego dnia, to widać było wzruszenie u niego. To nie da się wyprodukować. No, to nie jest aktor. Eric Trump, syn Donalda Trumpa. E, że cała ta rodzina przy nim. Tylko Baron się nie pojawił. Nie znamy powodu. Rodzina Trumpa nic o tym nie mówi. Czyli ten najmłodszy syn. Natomiast cała reszta była i wnuki przyjechały i w, w, wspinały się na kolana Donalda Trumpa. No to widzisz, że to nie było wyreżyserowane i ta rodzina nie jest wyreżyserowana. Popatrzmy na rodziny innych polityków. Popatrzmy na rodzinę chociażby Joe Bidena. Koszmarna, koszmarna rodzina. Hunter to, to już tak wychował Joe Biden własnego syna. Taką ma rodzinę. Nie uznaje wnuczki jednej swojej Joe Biden. Nie wymienia jej imienia. Kiedy wiesza bombki na choince z imionami swoich wnuków, to tam się nie pojawia jedna z wnuczek, którą z jakąś stripteaserką jego syn Hunter zrobił na boku. No i bronił się Hunter przed płaceniem alimentów na to dziecko, które zrobił. Jest ojcem. Trzeba było mu udowodnić za pomocą D N A, że jest ojcem i dopiero wtedy no musiał uznać sądownie, że to jego dziecko, a Joe Biden nie uznaje tej swojej wnuczki jednej. Nie chce o niej wiedzieć nic. Może nie wie. I widzisz w kontraście, widziałeś na konwencji Partii Republikańskiej rodzinę Trumpa, która jest za nim i najstarsza jego wnuczka zadzwoniła do swojego ojca, Donalda Juniora, zadzwoniła z, z wakacji i mówi: tato, po tym, co widziałam i po tym zamachu, ja chcę wystąpić na tej konwencji i opowiem im o dziadku.
I przyszła młoda dziewczyna, nie wiem ile ona tam ma lat, nastolatka, i opowiedziała o swoim dziadku. Z dnia na dzień. Opowiedziała, jak grają w golfa, nie ujawniła, czy ograłaś kiedyś dziadka swojego, bo Trump jest bardzo dobry w golfa. To nie jest tylko polityk, który sobie wychodzi, ciągnie wózeczek i sobie popyka, tylko Trump jest naprawdę dobry. To już też kiedyś o tym wspominałem, że jak Tiger Woods gra z Trumpem, to, to nie jest po prostu takie spotkanie jak z Obamą, że zrobimy sobie wspólne zdjęcie, ty, ty ciemny, ja ciemny, zrobimy sobie razem zdjęcie i popykamy w golfa. Tylko z, z Trumpem trzeba się odrobinę wysilić, nawet jak się jest mistrzem świata. No i ta jego wnuczka też podobno świetnie gra w golfa, w, w jakimś turnieju e, uczestniczyła ostatnio, opowiada o dziadku kilka rzeczy, że to jest normalny dziadek, jak do niego przychodzimy, to zawsze ma słoik z cukierkami i w, prezen- w, w, w sekrecie przed rodzicami ma zwyczaj taki, że nas cukierkami wszystkich obdaruje i ma napoje zakazane przez naszych rodziców typu Coca-Cola z cukrem <laughs> i inne takie rzeczy. I ma... No i widać było, że na trybunie siedzi, siedzą rodzice tych wnuków <laughs> i między sobą gadali oburzeni. Co? Nie wiedzieliśmy nic o tym, że on takie numery nam robi, mają zakaz jedzenia cukru, a on ich tutaj psuje. Jarmark dominikański. Kiedy pan będzie? W czwartki, piątki i soboty. Pierwsza sobota jarmarku, dwudziestego siódmego lipca. Będę. Potem czwartek, piątek i sobota, pierwszy, drugi, trzeci sierpnia. Będę. Potem ósmy, dziewiąty, dziesiąty sierpnia. Czwartek, piątek i sobota. Będę. W niedzielę proszę mnie nie szukać. Ostatni tydzień jarmarku jest trochę inny, bo we czwartek wypada święto kościelne, to ja nie handluję. Czyli w ostatnim tygodniu jarmarku to już będę tylko w piątek i w sobotę. szesnastego i siedemnastego sierpnia. W te wszystkie dni, które wymieniłem, od dziewiątej do osiemnastej, pan Cejrowski autografy stawia na swoich książkach, jeszcze jakiś towar ze sklepu będzie, może koszulę, yerba na pewno, matera. Pogadać można chwilę, zdjęcie sobie zrobić rodzinne za Ojcze Nasz i jest zawsze jeszcze Rąsia. A proszę pana, jak trafić do pana? Stoisko w tym samym miejscu, co w zeszłym roku, tylko ono ma numer inny. W tym roku numer sześćset szesnaście. Jak trafić? Jakby państwo znaleźli hotel Hilton, tylko ten na Starym Mieście w Gdańsku, to proszę z niego wyjść. Hotel mają państwo za plecami, przejdą państwo sto metrów i tam Cejrowski stoi. Stoisko sześćset szesnaście, formalnie na ulicy Podwale Staromiejskie, przy pomniku tym, co za polskość Gdańska, przy skrzyżowaniu ulic Tartacznej oraz Podwale Staromiejskie, sto metrów od Hiltona, położonego przy Targu Rybnym. Rąsia.
Więc taką rodzinę ma Trump, że ona jest przy nim. No to to jest ojciec narodu. To jest kandydat na ojca narodu w następnych wyborach. A no Joe Biden nie jest. Ani Barack Obama nie.
Nie.
W, te, w tej kategorii, jako dobry ojciec. No nie. To, na to trzeba zwracać uwagę. Jeżeli ktoś jest dobry ojciec, ma empatię, umie swoje dzieci wychować, to będzie umiał prowadzić też naród. Więc warto oglądać życiorysy polityków, jakie one są i po owocach go poznacie. Czy go wnuki kochają, czy się z nim spotykają, czy synowie stoją przy nim e, twardo, nie dla interesu politycznego, tylko po prostu, że to jest mój ojciec. To, to ta konwencja przez cztery dni miała narastające napięcie i były tematy. Każdy dzień miał inny temat. temat. Make America Safe Again, again, czyli tam uczynimy Amerykę bezpieczną, uczynimy Amerykę bogatą. Te hasła Trumpa, z których się kiedyś wyśmiewano, że to jest złe hasło wyborcze, bo za długie, Make America Great Again, MAGA, z tego ruch powstał. Trump został nominowany przez aklamację. To sto procent głosów to nie wiem, czy kiedykolwiek w historii konwencji, czy demokratycznej, czy republikańskiej, czy kiedykolwiek coś takiego było. Kiedy w dwa tysiące kampania dwa tysiące szesnastego roku, wtedy był outsiderem. I na konwencji było czuć, że to jest ciało obce. Przyszli ludzie Trumpa, w którymś momencie cała rodzina Trumpa wchodzi, siada w pierwszym rzędzie. Ci politycy z establishmentu patrzyli na niego jak na raroga. Potem była w związku z kowidem konwencja y, wirtualna. Y, Natomiast teraz Trump wybudował ruch społeczny, zjednoczył ludzi, zjednoczył kongresmenów i senatorów. Ci, którzy nie chcieli reprezentować y, tego ruchu, odpadli. I sto procent ludzi przez aklamację zagłosowało na niego, a potem ta pani, która prowadziła głosowanie, mówi, a kto jest przeciw? I na sali cisza. Nie było nikogo przeciw, więc nawet nie musieli liczyć głosów, nie musieli się kłócić między sobą. Wyjątkowy czek. No i przemówienie Trumpa, w którym on powiedział po raz pierwszy i ostatni opowiem państwu, jak wyglądał zamach z mojej strony. Myśmy nawet nie wiedzieli, że chcemy to usłyszeć. Widzieliśmy to z zewnątrz, na kamerach, na zdjęciach. Słyszeliśmy wielokrotnie powtarzane strzały i tak dalej. Trump na konwencji powiedział, to jest bardzo bolesne, nie będę więcej o tym gadał w przyszłości, usłyszycie to raz, teraz, chcę mieć to z głowy. I zrzucił to, tak jak wziął na siebie część ciężaru matki żołnierza. Tak myśmy wzięli część jego ciężaru na siebie ze wzruszeniem słuchając tego, jak to wyglądało od jego strony. Nie powiedział nam nic nowego, o czym byśmy nie wiedzieli, ale nam opowiedział swoją historię.
I jak ona brzmiała?
No tak dokładnie, dokładnie tak samo jak to widzieliśmy. To żadnego nowego, drobnego szczegółu się nie dowiedzieliśmy i nie czekaliśmy też na sensację. Chcieliśmy, żeby to zładował z siebie. I to przemówienie jego akceptujące nominację, mówią, a za długie, dziewięćdziesiąt minut to nigdy takich długich nie było, to się akceptuje i się wychodzi. Nie. On chciał z kimś pobyć, bo jak do ciebie strzelają i miałeś zginąć kilka dni wcześniej, to każdy psycholog ci powie, zostają ślady, w żołnierzach zostają ślady, P T S D mają żołnierze, czyli syndrom powojenny. I Trump, kiedy spotyka się z ludźmi i tydzień później na tym wiecu, co ostatnio był w tej zamkniętej sali kilkadziesiąt tysięcy ludzi, on przebywając z ludźmi, ze swoimi wyborcami, którzy go kochają, kiedy z nimi rozmawia, on się moim zdaniem leczy w ten sposób. Odżywa wtedy. Na konwencji długo siedział i taki był trochę przyduszony, jakby spokojniejszy, natomiast odżył w kontakcie z, z tym ruchem MAGA, ze zwykłymi ludźmi, którzy go kochają i troszczą się o niego, bo Ameryka na kolanach się modliła za prezydenta i modli się dalej.
Ani słowa nie powiedzieliśmy o, o nominacji na wiceprezydenta, ani o wiceprezydencie. Opowiemy, w, o Wojciech Cejrowski opowie w przyszły poniedziałek, a teraz walizki spakowane, pędzi na, na lotnisko.
Ja powie. Ja powie. Tak, patrz ile kartek, ile kartek niezużytych, będę musiał to zabrać do Polski wszystko.
Jak ja mogę patrzeć?
O, robcie.
Ja jestem w radio, ty jesteś w telewizji. Patronite kropka p l ukośnik radio wnet. Można wspierać radio, można zostać marynarzem na żółtej łodzi podwodnej, a wtedy może będzie też widać drugą stronę oceanu, czyli studio Radia Wnet. To, nie zapomnij o mikrofonie, nie zapomnij o skrzyneczce, nie zapomnij.
Nie, zaraz go, zaraz go wykręcę. Mogę już właściwie na wizji zacząć wykręcać, państwo się gaszą, ja zaczynam wykręcać mikrofon.
No to zacznij. I wykręcony mikrofon został. I Wojciech Cejrowski wraca do Polski.
Studio Dziki Zachód.
Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.